Dzisiejszą historię można opowiedzieć, streścić w taki sposób, że zabrzmi ona wręcz jak jakaś miejska legenda, czy tak zwana creepypasta, albo historia o duchach. Ponieważ mamy tutaj przypadek dwóch kobiet, które zostają znalezione martwe w mieszkaniu jednej z nich. I lekarz, który przeprowadza autopsję, wydaje taką opinię, że kobiety musiały nie żyć kilka tygodni, według niektórych źródeł może nawet ponad miesiąc. Lecz pojawia się wiele zeznań świadków, w tym też inne niezbite dowody na to, że obie kobiety były widziane żywe na 3 dni przed tym, gdy znaleziono ich ciała. Poza tym pojawia się tutaj wątek znikających organów, jadowitych węży, wanny samej wypełniającej się wodą i jeszcze kilku innych rzeczy. Także brzmi to prawie jak właśnie jakaś historia o duchach, którą może powinnam była sobie zostawić jako jakiś specjalny odcinek na czas Halloween. Ale jakby tak pogrzebać, to można też znaleźć trochę bardziej racjonalne wyjaśnienie tej historii. Trafiłam na nią przypadkiem i nie jest ona jakoś szczególnie długa czy skomplikowana, także uznałam, że raczej nie da się z niej zrobić jakiegoś takiego dużego, pełnego odcinka. Dlatego też pomyślałam, że po prostu wypuszczę go wam teraz w ramach takiego bonusu, dodatku. Przypuszczam, że wyjdzie on gdzieś w okolicach Dnia Dziecka, tak się złożyło. Początkowo planowałam znowu nagrać jakieś piciu z Agą na Dzień Dziecka, tak jak w ubiegłym roku, ale jakoś tak nie mogłam sobie znaleźć weny, aby nagrać jakieś Q&A, czy w ogóle opowiedzieć coś sensownego, co nie jest związane ze sprawami kryminalnymi, więc zamiast tego mam dla Was prezent właśnie w postaci dodatkowego, krótszego odcinka. Zatem usiądźcie sobie wygodnie, weźcie sobie jakieś piciu i zapraszam. Była niedziela, 16 kwietnia 1989 roku, gdy mieszkańcy budynku w dzielnicy Vicente López w Buenos Aires zdecydowali się zgłosić na policję okropny odór, jaki wydobywał się z jednego z mieszkań. Mieszkanie to zajmowała młoda kobieta, 22-letnia Irma Beatriz Giron. Pomimo pukania i dzwonienia do drzwi, nikt nie otwierał. W końcu więc, po tym gdy nadzorca budynku znalazł zapasowe klucze do mieszkania, policjanci wraz z sąsiadami zaglądającymi im przez ramię weszli do środka, a tam nieznośny smród nasilił się jeszcze. Nie było już wątpliwości, że dochodził właśnie z tego mieszkania. I w malutkim mieszkaniu dosyć szybko znaleziono źródło odoru. Były to dwa ciała w łazience, w wannie wypełnionej wodą. Były to ciała najwyraźniej dwóch kobiet, lecz z powodu znaczącego rozkładu ciał To, jak i ich tożsamość w ogóle, musiała zostać potwierdzona dopiero później, w czasie autopsji. Później okazało się, że jedną z kobiet była wynajmująca to mieszkanie, czyli właśnie 22-letnia Irma Giron, a drugą kobietą była jej 15-letnia kuzynka, Gloria Fernandez. Na ciałach ofiar nie było na pierwszy rzut oka widać żadnych oczywistych, większych obrażeń, lecz też z powodu rozkładu zwłok niektóre rany czy zasinienia po prostu mogły nie być już widoczne. Ustalono potem, że na ciałach rzeczywiście nie było żadnych widocznych ran, nie było na przykład ran postrzałowych czy ran po ciosach nożem. Innymi słowy, żadnych widocznych obrażeń, niczego, co mogło spowodować ich śmierć. Więc przyczyna śmierci tych dwóch zdrowych dziewczyn nie była jasna. I dlaczego obie leżały w wannie? Ciało Glorii, młodszej z kuzynek, było zupełnie nagie, a ciało Irmy było nagie od pasa w dół. Kobieta miała na sobie jedynie bluzkę. Podejrzewając więc przestępstwo i nie mając żadnego tropu ani żadnego podejrzanego na oku, policjanci zaczęli m.in. od przesłuchania sąsiadów w budynku. I tutaj właśnie pojawiła się pierwsza osobliwość, bo wielu sąsiadów widziało dziewczyny na 3 dni przed znalezieniem ich ciał. Mało tego, wielu z nich rozmawiało osobiście z Irmą i wszyscy byli pewni, że nie mogło dojść do pomyłki. Irma żyła jeszcze 13 kwietnia 1989 roku. Nie zgadzało się to więc z opinią lekarza sądowego, który również był pewien, że ciała obu kobiet były w tak zaawansowanym stopniu rozkładu, że od ich śmierci musiało upłynąć co najmniej 20 dni. Niektóre źródła mówią o nawet ponad miesiącu. Oczywiście zawsze przy określaniu czasu śmierci występuje jakiś margines błędu, bo na przyspieszenie rozkładu oczywiście wpływają temperatura, wilgotność, to czy ciało znajduje się w wodzie i tak dalej. Ale lekarz wziął te czynniki pod uwagę. Zauważył też, że w łazience nie było jakoś wyjątkowo gorąco. Znajdywał się tam rzeczywiście piecyk, ale ten był wyłączony. Nie potrafił więc wyjaśnić, co mogło doprowadzić do tego, że ciała rozłożyły się tak szybko. I to też właśnie przyczyniło się do prawie że tej miejskiej legendy, historii o duchach wręcz. Że te istoty, które były widziane przez sąsiadów na kilka dni przed znalezieniem ich ciał, to nie były Irma i Gloria, a ich duchy, które próbowały zwrócić na siebie tym sposobem uwagę i doprowadzić do znalezienia ciał.
Mam wrażenie, że każdy z nas chociaż raz widział jakiś film, którego fabuła opierała się właśnie na czymś takim. I oczywiście ktoś może powiedzieć, że sąsiedzi pomylili się, że może wydało im się, że to było tylko 3 dni, a w rzeczywistości było to dłużej. I może też lekarza po prostu poniosło z określeniem czasu śmierci. Ale mogę wam powiedzieć, że przynajmniej sąsiedzi nie mylili się, bo są na to dowody i to raczej niezbite. Bo 13 kwietnia, gdzieś po południu, może wczesnym wieczorem, Irma zapukała do drzwi kobiety. Sąsiadki, która też właśnie wynajmowała Irmie mieszkanie. Przepraszam, że panią niepokoję, miała powiedzieć. Chodzi o moją kuzynkę, która się u mnie zatrzymuje. Źle się czuje i ma wysoką gorączkę. Czy mogę skorzystać z pani telefonu? Zapytała. Oczywiście, usłyszała w odpowiedzi. Mieszkanie Irmy nie miało telefonu. Dziewczyna zadzwoniła więc po lekarza, podziękowała raz jeszcze za pomoc i wyszła. I znów ktoś mógłby powiedzieć, że tej kobiecie pomyliły się dni. Albo ktoś może nawet mógłby oskarżyć ją o zmyślenie tej historii dla swoich 5 minut sławy i uwagi. Ale tamtego wieczoru lekarz faktycznie przyszedł do mieszkania Irmy, po tym gdy otrzymał od niej telefon. Nie wiem, czy to było wtedy dosyć typowe w Argentynie, aby lekarz przychodził do domu chorego, a nie chory do lekarza, ale może z jakiegoś powodu było tak w tym przypadku. Może Gloria nie czuła się na siłach, aby pójść do lekarza. Tak czy inaczej, doktor Arnoldo Bresciani zeznał, że tamtego dnia przyjechał do mieszkania Irmy i zbadał jej kuzynkę Glorię, u której zaobserwował, jak sądził, objawy grypy. Dziewczyna miała wysoką gorączkę, więc dał jej leki przeciwbólowe i przeciwgorączkowe. I coś, co może, ale nie musi mieć znaczenia, to to, że zasugerował jej, że wzięcie kąpieli w letniej wodzie pomoże obniżyć gorączkę. A Gloria właśnie w wannie wypełnionej wodą została znaleziona. Czyżby więc po wyjściu lekarza zdecydowała się od razu pójść za jego radą i weszła do wanny? Jednak jak w tej wannie zginęła? I co najważniejsze, dlaczego w tej wannie, na pół ubrana, znalazła się też jej kuzynka? Wcześniej, popołudniem 13 kwietnia, kontakt z 15-letnią Glorią mieli też jej rodzice, którym powiedziała, że na tę noc zostaje właśnie u Irmy. Nie wiem jednak, czy już wtedy Gloria źle się czuła, I czy powiedziała o tym rodzicom, czy może rozchorowała się nagle później. Leki, które lekarz zostawił tamtego dnia Glorii, wciąż znajdowały się w mieszkaniu. Nieruszone. Dziewczyna nie miała okazji zażyć ani tabletki. Zeznania sąsiadów, lekarza, rodziców. Wszystko to prowadziło do jednego wniosku. Gloria i Irma zginęły w którymś momencie pomiędzy 13 a 16 kwietnia. Pewnie bliżej 13. I jakimś sposobem ich ciała uległy rozkładowi znacznie szybciej niż powinny były w takich warunkach. Ponieważ nie było żadnych widocznych obrażeń na ich ciałach, spekulowano i sprawdzano różne rzeczy. Może kobiety, leżąc w wannie, zatruły się gazem. W łazience rzeczywiście znajdował się piecyk gazowy, ale został znaleziony wyłączony. I jego oględziny nie wykazały też żadnych nieprawidłowości. Może coś wpadło do wanny i poraził je prąd. Lecz znów w wannie, w jej pobliżu, nie było niczego podłączonego do prądu. A sekcja zwłok, analiza toksykologiczna nie wykazały niczego, co mogłoby rzucać trochę światła na to, jak zginęły dziewczyny. Gdyby w grę wchodziła tylko jedna ofiara, można by przypuszczać nagłą śmierć z powodu niezdiagnozowanych problemów zdrowotnych. W końcu Gloria źle czuła się przed śmiercią. Ale przecież dwie młode kobiety nie umierają tak nagle, razem, bez żadnego widocznego powodu. Ponieważ więc śmierć Irmy i Glorii zdawała się nie być ani wypadkiem, ani samobójstwem, wszystko zaczęło kierować się ku oczywistemu. Dwie kuzynki musiały paść ofiarą morderstwa. Ale jeżeli tak, to z czyjej ręki i dlaczego? Drzwi do mieszkania były zamknięte na klucz. Wiemy, że nadzorca musiał znaleźć zapasowe klucze, inaczej policja nie mogła dostać się do mieszkania. A wewnątrz nie było też żadnych oznak włamania ani walki. Jeżeli ktoś zabił Irmę i Glorię, musiał to być ktoś im znany lub ktoś, komu ufały na tyle, aby wpuścić tę osobę do środka. Niestety nie wiadomo zbyt wiele o bliskich, o rodzinach obu kuzynek. Są informacje o tym, że Irma, czyli starsza z dziewczyn, spotykała się z pewnym 30-letnim wtedy mężczyzną, którego nazwisko nie jest jednak publicznie znane. Spotykali się od dłuższego czasu, lecz nie mieszkali razem. Ten mężczyzna spędzał czasem noce w mieszkaniu Irmy, lecz nie miał do niego kluczy. Był jednak na oku policji przez jakiś czas, ponieważ jak się okazało, był żonaty.
Nie jest chyba do końca jasne, czy Irma o tym wiedziała. Większość źródeł zdaje się mówić, że tak. Więc oczywiście tutaj gdzieś mógł być ukryty motyw. Mieszkanie Irmy, po tym gdy policja skończyła w nim swoją pracę, zostało zamknięte, a drzwi zaklejone taśmą policyjną. Gdy jakiś miesiąc później policjanci powrócili do mieszkania, zastali drzwi dalej zaplombowane, tak jak je zostawili. A zatem nikt niepożądany nie wchodził do środka, po tym gdy śledczy zakończyli pracę. Jednak gdy policjanci weszli do środka, natrafili na coś, co przeraziło ich do granic możliwości i co dołożyło kolejną cegiełkę do tej dziwnej historii, która zdawała się prawie że graniczyć z paranormalną. Bo po tym, gdy w kwietniu ciała kobiet zostały zabrane, pobrano też próbki wody z wanny, po czym woda została spuszczona, a wanna miała być wyczyszczona. Jednak teraz, gdy policjanci powrócili do mieszkania, zastali wannę znów wypełnioną wodą, ale nie czystą wodą, brudną, śmierdzącą, zgniłą wodą. Jednym z racjonalnych wyjaśnień zdawało się być to, że doszło do jakiegoś błędu i zwyczajnie wanna nie została nigdy posprzątana, tak jak sądzono. I ta woda, w której wcześniej leżały rozkładające się ciała, tak sobie stała przez cały ten czas. Jednak jakaś firma zatrudniona do sprzątania miejsca zbrodni zarzekała się, że łazienka została posprzątana. Innym wyjaśnieniem jest więc to, że wanny nie wyczyszczono dokładnie, a odpływ był zatkany. I w ciągu tych długich tygodni, gdy nikt nie miał dostępu do mieszkania, kran, który przeciekał, a podobno przeciekał właśnie, z powrotem napełnił wannę. A ponieważ znajdowało się w niej wcześniej to, co się znajdowało, i wanna, jak i odpływ nie zostały dokładnie wyczyszczone i odkażone, to chyba można sobie wyobrazić, jak to po jakimś czasie wyglądało. W internecie można chyba, z naciskiem na chyba, znaleźć zdjęcia tej wanny, wypełnionej czymś, co wygląda na czarną ciecz. Nie wiem, czy jest to autentyczne zdjęcie, czy może jakaś rekonstrukcja. Przynajmniej zdaje się być autentyczne. Wygląda na coś, czego spodziewalibyśmy się może w jakimś horrorze. Przypomniało mi to trochę jeden z moich ulubionych japońskich filmów, Dark Water. A więc ta wanna to była kolejna rzecz, która dodała całej historii upiorności.
Wciąż nie było jednak jasne, dlaczego ciała obu kuzynek rozłożyły się tak szybko. W czerwcu 1989 roku, jakieś półtora miesiąca po znalezieniu ciał kuzynek, pewien ekspert podsunął policjantom swoją hipotezę. Wiedział o truciźnie, która powoduje, że ciało zmarłego rozkłada się szybciej niż zazwyczaj. I chodziło o truciznę czarnej mamby, tego węża występującego w Afryce. Jad czarnej mamby jest wysoce niebezpieczny dla ludzi. I jeżeli po ugryzieniu nie zostanie podane antidotum do 6 godzin, szanse na przeżycie są niskie. Internet pełen jest informacji o czarnych mambach i historiach ludzi, którzy zostali przez nie ukąszeni. Ale nie ma zbyt wielu informacji o wpływie jadu czarnej mamby na ciało ludzkie już po śmierci. I taki mały plot twist, powiedzmy, bo ten żonaty chłopak Irmy był weterynarzem, który na dodatek miał posiadać dwa węże. I faktycznie posiadał, ale okazały się to być dwa małe, niejadowite, bezpieczne dla ludzi węże. Ale gdzieś tam pojawiła się taka pogłoska raczej, że ten mężczyzna też nielegalnie hodował i posiadał inne węże. Między innymi czarną mambę właśnie. I ponieważ pojawiła się taka sugestia, taka nowa hipoteza, może trochę szalona, ale należało ją zbadać oczywiście. Ponieważ wszystko było tak zagadkowe, ciała kuzynek nie zostały jeszcze pochowane. I z jakiegoś powodu policjantom zależało na przebadaniu w szczególności serc ofiar. Nie wiem, czy właśnie w sercu zmarłej osoby należy doszukiwać się dowodów na ukąszenie przez węża, ale w tej historii właśnie o serce się rozchodzi, bo gdy zwrócono się do placówki, gdzie ciała Irmy i Glorii były przechowywane, przypuszczam jakieś prosektorium, okazało się, że serca obu dziewczyn zaginęły. Oczywiście podczas pierwszej autopsji wszystkie organy były na miejscu i pewnie wiecie, podczas autopsji wszystkie ważne organy są wyjmowane z ciała, aby je przebadać. To jest standardem. I najwyraźniej po wszystkim, w którymś momencie serca zmarłych zostały zwyczajnie zgubione. Możliwie w wyniku jakiegoś błędu wyrzucone. Była więc zagadka zbyt szybko rozkładających się ciał, wanny samej z siebie wypełniającej się zgniłą wodą, a teraz zaginionych serc. Że też jeszcze żaden Netflix nie podłapał tego tematu i nie zrobił o tym jakiegoś dokumentu. Ale cała historia jak najbardziej może mieć swoje logiczne i dosyć pospolite wyjaśnienie. Jak dowodzi m.in. argentyński serwis informacyjny InfoB. Z powodu hipotezy o ukąszeniu węża zarządzono kolejną autopsję. Bez serc oczywiście, bo te zaginęły. Ale zbadano ciała ofiar raz jeszcze i wykonano kilka testów, które wcześniej nie zostały wykonane. I analiza kości pozwoliła ujawnić coś, co wcześniej pominięto. W kościach obu ofiar wykryto karbohemoglobinę, jak donosi InfoB, która zawsze obecna jest u osób, które zmarły na zatrucie tlenkiem węgla. Mała łazienka Irmy nie miała wentylacji, a w środku rzeczywiście znajdował się piecyk gazowy. Na początku uznano, że piecyk nie był wadliwy i w ogóle chyba nie przywiązano do niego zbyt dużej wagi, bo gdy śledczy przybyli na miejsce, to ten był wyłączony, odłączony od prądu. Lecz gdy teraz, w świetle tych nowych odkryć, wrócono do tej kwestii, to nie tylko się to wyjaśniło, ale też zaoferowało wyjaśnienie co do innej zagadki w tej sprawie, bo piecyk rzeczywiście był wyłączony, gdy policjanci prowadzący śledztwo i lekarz przybyli na miejsce. Jednak pierwsi funkcjonariusze, ci, którzy weszli do mieszkania zaraz po telefonie od zaniepokojonych sąsiadów 16 kwietnia, zastali piecyk włączony. Ponieważ w łazience było nieznośnie gorąco, wyłączyli go. I nie rozumiejąc, jak wielkie ma to znaczenie, zapomnieli umieścić to w swoich raportach, czy komukolwiek o tym powiedzieć. Nie kierowała nimi oczywiście zła wola, raczej szok i brak doświadczenia w takich sprawach. Dopiero teraz, po odkryciach tej drugiej autopsji, gdy wróciło zainteresowanie tym piecykiem, jeden z mężczyzn przyznał się do wyłączenia go. Oznacza to, że przez 3 dni ciała obu kobiet leżały w wannie wypełnionej wodą w pomieszczeniu, gdzie panowała wysoka temperatura. Znacznie wyższa niż ta, jaką założył lekarz przeprowadzający pierwszą autopsję. To te czynniki wpłynęły na tak szybkie rozłożenie się ciał. A kuzynki, jak dowodziły ich kości, zginęły w wyniku tragicznego, lecz powszechnego wtedy wypadku.
zatrucia tlenkiem węgla. Oczywiście nie wyjaśnia to, dlaczego obie dziewczyny siedziały razem w wannie i dlaczego jedna z nich była w połowie ubrana. Może można to wyjaśnić oszczędnością do pewnego stopnia. Członkowie rodziny, którzy kąpali się w wannie razem lub którzy kąpali się od razu po sobie w tej samej wodzie, aby zaoszczędzić, to nie jest nic niespotykanego. I pewnie miało też miejsce w Argentynie w latach 80. Ciężej wyjaśnić oczywiście kąpanie się w samym swetrze, ale i to mogło mieć jakieś wyjaśnienie. Obecnie wiele argentyńskich artykułów wyśmiewa tę sprawę jako popis ogromnej niekompetencji argentyńskiej policji. Zamiast wpierw upewnić się, że przyczyną śmierci nie jest właśnie zatrucie tlenkiem węgla, bo to też była najpowszechniejsza przyczyna śmierci w wypadkach, gdy ktoś został znaleziony martwy w niewentylowanej łazience. Pozwolili, aby sprawa dwóch kuzynek urosła do rangi opowieści o duchach i miejskiej legendy, o czarnych mambach, duchach i wannach, które same z siebie wypełniają się wodą. W tej historii jest dużo nieścisłości i pisząc ten odcinek opierałam się jedynie na źródłach w języku hiszpańskim, bo jedynie takie znalazłam. Jeżeli jest tu ktoś, kto włada językiem hiszpańskim płynnie i może dokopał się do jakichś informacji, których ja nie znalazłam, piszcie oczywiście koniecznie w komentarzach. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy bonusowy odcinek. Cieszę się, że mogłam z siebie tę historię wyrzucić i podzielić się nią z wami. To tyle na chwilę obecną. Słyszymy się oczywiście jak zawsze w niedzielę. Trzymajcie się mocno. Pa!